Jacek Kuroń urodził się w 1934 roku we Lwowie. Jego dziadek był działaczem PPS. Ojciec jako ochotnik walczył z bolszewikami w 1920 roku, a później wziął udział w III Powstaniu Śląskim. W czasie wojny był członkiem Armii Krajowej. Rodzinie Kuroniów udaje się przeżyć najpierw sowiecką, a później niemiecką okupację i po wojnie wyjechać do Krakowa, by po roku zamieszkać na warszawskim Żoliborzu. Jacek Kuroń, mając 15 lat, wstępuje do Związku Młodzieży Polskiej. Później współtworzy tak zwane Czerwone Harcerstwo. Jak wielu swoich rówieśników jest zafascynowany nowym systemem politycznym, który obiecuje równość społeczną i lepszą przyszłość. Z biegiem czasu przynosi jednak Kuroniowi rozczarowanie. Komuniści nie znoszą sprzeciwu i krytyki, nawet konstruktywnej. O tym, jaka była droga Jacka Kuronia od partyjnego aktywisty do jednego z najbardziej znienawidzonych przez władze PRL-u działaczy antykomunistycznej opozycji, z profesorem Dariuszem Dudkiem, historykiem z Katedry Historii XIX i XX wieku Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie, rozmawia Michał Żakowski.